Telefon zaufania, słucham.
Dzie- dzień dobry, szczęść Boże. Ja dzwonię z problemem, bo tutaj z bratem kupiliśmy sobie konsolę. Chyba jakieś czytańskie urządzenie, P S cztery się nazywało. I g- graliśmy sobie w jakąś grę, gdzie potwory się zabijało i <laughs> zaczęło mu się pogarszać. Ja nie, nie, nie wiem, co się stało, ale najpierw wykazywał jakąś agresję, podnosił na mnie rękę, jakby coś nie wyszło. Potem, kilka dni później, jakieś potwory widział, że strzyga mu zza rogu wychodzi, jak ze szkoły wracaliśmy. A teraz dosłownie przed chwilą ja ledwo z domu wybiegłem. Zasłabł, wyciągnął nóż z kieszeni, nie wiem, skąd on go miał i się na mnie rzucił z tekstem, że rozpoczynamy polowanie na frajera. I w, w domu go zamknąłem, ja nie wiem, co zrobić.
No zadzwonić, no zadzwonić, zadzwonić ym, albo no na przykład.
Chyba go szatan opętał. Do księdza. A, o, a pomoże mi? Wypędzie z niego szatana? Czy nie? Bo ja nie, ja nie wrócę do domu. A kebaba zamówiłem.
No proszę zadzwonić do księdza albo na policję, niech gonią tego szatana.
Na, na policję mam zadzwonić, że brata mi złapali. To mój brat jest, Jaruś.
<clears throat> No to, no to do księdza.
Do, do księdza. A księdza nie zabije tym nożem.
Tak. Nie. Nie, nie.
Na pewno. A, a jak go zabiję, to ja będę miał go na sumieniu.
Na pewno. Nie, nie zabij.
Skąd pani ma tą pewność? Pani go nie wiedziała, w jakim on stanie jest.
No to może na pogotowie trzeba.
<laughs> Nie wiem, może po starego zadzwonię. Jak stary przyjedzie, to mu tak wpierdoli. Te, teraz to ja nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia. Mi się cała ręka przy pani trzęsie. Jakąś poradę potrzebuję.
No przy mnie, no przy mnie to chyba nie, bo, bo tylko przez telefon y, się słyszymy.
No tak, tak, ale jakaś nie, porada werbalna, co zrobić. Na policję nie zadzwonię, ksiądz mi na pogotowiu nie przyjedzie. Pogotowie podźga, bo, bo to szatana trzeba wypędzić, to na gołe oko widać. Ja co tydzień do, do kościołka do niedzieli z nim chodziłem. Jeszcze ostatnio nawet na tacę księdzu nie wrzucał. Ja mówię mu, Jaruś, Jaruś, wrzuć tą dyszkę, bo ksiądz musi mieć czym jeździć. A on ostatnio powiedział, nie, wydam na grę komputerową. I mu się zaczęło pogarszać.
No właśnie. A panu się nie zaczęło też pogarszać?
No. Nie, jeszcze nie. Jeszcze, znaczy gadam sam do siebie. Bardzo często i w jakichś grach, ale nie, nie pogarsza mi, nie, nie, nie. Jest dobrze.
Mm. No to dobrze, to się cieszę.
Tak mnie czasami miota, pani powiem, ale to tam czasami, czasami tylko.
<laughs> No to całe szczęście. No to niech pan może jednak, bo ja nie jestem w stanie udzielić tu jakiejś skuteczniejszej pomocy, także proszę jeszcze kogoś innego poszukać.
Jakby mu jakiegoś Nelsona założył?
Proszę?
A jakby mu Nelsona założył. Taki chwyt.
Nelsona?
Tak.
No, może tak, tak.
I Nelsonem wy- wypędzę szatana. A jak mnie dźgnie?
No, tak.
Nożem w międzyczasie?
Nie, nożem nie. Nelsonem.
A N- Nelsonem. Ale jak on mnie dźgnie nożem?
Tak.
Jak ja chcę Nelsona? A to on ma nóż, nie ja.
A, a, aha, no faktycznie. No, wie pan co, to niech pan najlepiej ten nóż schowa wysoko na szafę, żeby do niego nie doszedł.
Ale to ja wyrwać mu go muszę. A co nie jest wysoki, nie jest wysoki, ma dwanaście lat, a tu metr pięćdziesiąt już na liczniku.
No właśnie. Mm.
Ja nie, jak on mi sprzeda bułę, to ja nie wiem. Nie, po mnie chyba będą przyjeżdżali na sygnale.
No nic, ja panu więcej nie pomogę. Pozdrawiam serdecznie, niech pan szuka skutecznej pomocy.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Halo?
Halo, wróżka Elżbietka?
Tak?
A ja tutaj chciałem się zapytać o kilka istotnych rzeczy przed wizytą. E, Jeżeli chodzi o wróżby, to jest wróżenie z kart?
Tak, tylko wie pan, y, tak, oczywiście.
E, To teraz dwa kolejne pytania.
Y, to wie pan, przychodzi się do mnie, to się przychodzi, jak się ma problemy.
No a do problemów to ja też zaraz przejdę, to momencik. E, Najpierw chciałem się zapytać, czy jest wróżenie z kart Sandalfona.
Z jakich?
Sandalfona. Takiego anioła, archanioła nawet.
Y, nie, nie, nie wiem. Wie pan, y, ja nie jestem tak daleko nawiedzona, jak może niektórzy.
Nie ma. Dobra.
Jestem taką osobą bardzo przyziemną, naturalną.
Mhm. Na pewno.
I jeżeli mają ludzie problemy, są na pewno zadowoleni, są tam opinie o mnie. No, ludzie, wie pan, na ogół jestem osobą, mogę powiedzieć, która się nie zajmuje żadną czarną magią.
Nie, czarna magia to ja nie chcę, nie, nie, nie.
Jeżeli to tylko pomagam, ja jeżeli to tylko pomagam, jeżeli pan ma problemy, to proszę przynieść jakiś, jakąś fotografię, jeżeli z kimś, a jeżeli chce pan coś odnaleźć, no jakąś rzecz.
To, e, to ja teraz mam drugie pytanie co do kart. Ja bym przyniósł swoje karty, karty do Gwinta. Czy z takich by szło wróżbę, czy niekoniecznie?
Wie pan co, ja w ogóle nie powinnam z panem rozmawiać, bo pierwszy raz w mojej całej kadencji u... jest numer prywatny zakryty. Ja nie wiem po prostu.
Pierwszy raz. E, Chciałem się tylko dopytać, czy mogę karty do Gwinta przynieść na spotkanie.
Numer prywatny. Wie pan co, ja nie wiem, o czym pan w ogóle mówi.
E, Pani sobie wpisze w wyszukiwarkę Google karty do Gwinta. Takie bym przyniósł i z takim chciał wróżbę.
Nie, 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 wie pan co, proszę pana, ja z panem nie powinnam rozmawiać, bo pan wyświetla mi się numer prywatny. Ja na numery prywatne nie odpowiadam.
No, numer prywatny, bo dzwonię z telefonu prywatnego.
Do widzenia.
To jaki ma być? Halo? Pata.
Dzień dobry.
Tu Katolicki Telefon Zaufania.
Szczęść Boże.
Działamy codziennie od godziny szesnastej do godziny dwudziestej pierwszej.
Tak, tak. E, potrzebowałbym... Kur... Halo? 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 Kurwa, halo! Aha. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja tutaj widzę ogłoszenie na O L X, e, zestaw kluczy. Aktualne?
Tak. Tak.
E, chciałbym dokonać zakupu, bo tak się składa, że wyszedłem z domu, klucze zostawiłem w środku, ktoś mi zakluczył niestety dom i teraz potrzebuję klucze, żeby odkluczyć. A tu widzę, że pan ma cały zestaw.
Mhm.
Kiedy mógłbym być po odbiór?
Teraz.
Teraz nawet? A gdzie tymi kluczami jeszcze wejdę oprócz do domu? Do jakiegoś banku może, czy coś?
Kolega, ty, ty, ty nie masz dziewczyny, co?
Nie mam. Żona mnie nie chce. Dlatego dzwonię po klucze.
No, się nie dziwię, no.
Ale mam dom chociaż.
Słabe, słabe. No, normalni faceci w twoim wieku chodzą z dziewczynami do kina, do knajpy, na piwo.
Słabe? No.
Nie, nie, ma, masz dwadzieścia parę lat, ale to jest, to jest tak, tak słabe, że głowa boli.
Ja to z psem chodzę do kina.
Nawet to nie jest śmieszne.
No. No.
Ja, ja sobie to nagrywam, później kolegom puszczam i, i śmieję z takich ludzi jak ty.
No. Ha, a wie pan, a to akurat śmieszne, bo ja też to nagrywam, ja też to potem puszczę. To akurat zabawna sytuacja.
No. No, słabe, na razie.
No, jak będzie się chciał pan posłuchać, to może pan potem oddzwonić. A, rozłączył się.